Jak wspominasz The Voice Kids?
Bardzo dobrze. Poznałam tam bardzo dużo ludzi, nauczyłam się bardzo dużo, nauczyłam się samodzielności, bo jednak no, trzeba było to tam y, mieć taką cechę. E, no było naprawdę świetnie. Myślę, że od tamtego czasu troszeczkę dorosłam. Stałam się na pewno o wiele bardziej odporna na hejt, co teraz mi się bardzo przydaje. Więc no, naprawdę było bardzo fajnie. Poznałam bardzo dużo wspaniałych osób, których serdecznie pozdrawiam, więc było super.
A jak to się zaczęło? Ty chciałaś sama y, tam wystartować w tym konkursie, czy y, nie wiem, rodzice y, bardziej cię nakłaniali do tego? Jak to wyglądało?
E, Było to tak, że po moim koncercie moja e, pani od wokalu przyszła i powiedziała, że właśnie jest coś takiego jak przesłuchania do Voice'a. I mówię, no super, ja bardzo bym chciała, bo oglądałam wcześniejsze edycje w innych e, krajach i bardzo mi się to podobało i zawsze chciałam wystąpić w jakimś takim programie telewizyjnym. Więc poszłam do rodziców i oni na początku nie byli przekonani co do tego, bo, nie, bo wiedzieli też, że ja wtedy przejmowałam się jednak opinią innych, ale powiedziałam im i rozmawiałam z nimi bardzo dużo o tym, że no po prostu o tym hejcie całym, który może być, ale niekoniecznie musi. I no i w końcu się zgodzili, pojechaliśmy, no i tak wyszło, że po prostu teraz jestem tutaj, gdzie jestem.